Dzień dobry, dziś wymiana wycieraczek do szyb w Hondzie Civic. Wymiana jest bardzo szybka, prosta, potrafi nawet dzieciak to zrobić. Wciskamy zabezpieczenie, pociągamy wycieraczkę do tyłu, wycieraczka zdemontowana. Drugą wycieraczkę odchylamy, wciskamy zabezpieczenie tutaj, proszę. Zbliżenie. Wycieraczka zdemontowana. Zakładamy nowe. Nasz ulubiony sklep internetowy. Proszę bardzo. Odbezpieczamy nową. Też dłuższa idzie od kierowcy do przodu. Wkładamy zabezpieczone. Druga strona to samo. Pyk. Zabezpieczenie zsuwamy. Wkładamy. Wkładamy zabezpieczenie. I pod marketem zarobilibyśmy 50 zł za wymianę wycieraczek. A ja to zrobiłem w 10 sekund.